Wzrost. Najwyższą znaną mi sądeczanką jest Maja Zontak, choć ona sama chyba nie do końca lubi swój wzrost i żeby trochę zniknąć w tłumie, specjalnie się garbi. Sonntag czyta się z niemieckiego Sonntag, co znaczy niedziela, ale u Mai pisze się z niewielkim błędem ortograficznym. No więc Majka żyje tak, jakby codziennie była niedziela. Jest wiecznie uśmiechnięta, sympatyczna dla wszystkich i chodzi wyluzowana, jakby żyła na innej planecie niż reszta ludzi, którzy wiecznie się czymś martwią i narzekają. Mam zaszczyt znać Majkę od jakichś 15 lat, chociaż widujemy się raczej rzadko, bo statystycznie co 15 lat właśnie. Całkiem niedawno Maja Zontak do długiej listy przymiotników w stopniu najwyższym, jakimi można ją określić, dorzuciła jeszcze jeden. Jest również najodważniejszą sądeczanką, jaką znam. Pewnego dnia Majka spakowała plecak i samotnie wybrała się w podróż dookoła świata. Po prostu zamknęła za sobą drzwi i nie było jej w domu jakieś 1,5 roku. Odwiedziła w tym czasie ogromną liczbę krajów, a o istnieniu niektórych przeciętny obywatel Ziemi nie ma nawet bladego pojęcia. Na przykład takie Brunei. Wyobraźmy sobie, że na rogu ulic Lwowskiej i Krańcowej zatrzymuje się nagle samochód i ktoś nas pyta, przepraszam, jak dojechać do Brunei? No i co państwo odpowiedzą na takie pytanie? Jak jechać? Na Trzeczewinę czy raczej na Tęgoborze? A może lepiej przez Gołkowice Dolne? Nikt nie wie, jak dojechać do Brunei, a Maja wiedziała i była w Brunei, o czym zresztą napisała na swoim świetnym blogu. Bo Majka, oprócz wielu innych przymiotów, ma również tę zaletę, że świetnie potrafi pisać. Dużo lepiej niż większość sądeckich dziennikarzy. I nawet jeśli się komuś teraz śmiertelnie narażam, powtórzę to przed każdą komisją, sądem, a nawet łamany kołem przez kata. Mogę być świadkiem koronnym w tej sprawie. A wy znacie w swoim najbliższym otoczeniu kogoś, kto samotnie wybrał się w podróż dookoła Polski albo chociaż dookoła powiatu nowosądeckiego? Bo ja znam wielu takich, którzy nie wybrali się nawet do końca ulicy, która przebiega obok ich domu, albo nie wiedzą, jak wygląda ich rodzinna miejscowość widziana z najbliższej górki. Biedni i nieszczęśliwi ludzie. Dlatego o takich przypadkach jak Maja Zontak powinno się długo mówić i pisać. Gdyby to ode mnie zależało, to Maja miałaby kiedyś ulicę swojego imienia w Nowym Sączu. Tacy ludzie kręcą ziemią we właściwym kierunku.